Dzisiaj taka kwestia odnośnie DEYE, dlaczego DEYE nie pracuje bez magazynu energii poprawnie. O tym będę chciał Wam dzisiaj powiedzieć. Bardzo wiele pytań, czy też prywatnych wiadomości do mnie, do kolegów Adriana i wielu, wielu innych, czy też właśnie na grupie DEYE Polska oraz magazyny niskonapięciowe. Na te grupy oczywiście Was zapraszam. Zapraszam też do subskrypcji kanału. Dzisiaj będę chciał z Wami porozmawiać na temat, jak to wygląda z tą pracą DEYE bez magazynu energii, jak DEYE się zachowuje i dlaczego tak jest, a nie inaczej, bo wiele osób nie rozumie troszeczkę zasady działania falowników hybrydowych. Instalatorzy niestety sprzedają bardzo często, czy też handlowcy bez magazynów. Wy też nie macie pieniędzy tak naprawdę na ten magazyn w danej chwili, ja to jak najbardziej rozumiem. I chcę, żebyście wiedzieli, jak ten falownik bez tego magazynu energii, samo AC, zasilanie wiadomo z sieci, plus DC z paneli, jak on się zachowuje i jak powinien się według mnie zachowywać takowy falownik i z czym to się wiąże. Dobra, słuchajcie, maj mamy, bardzo zimny maj, wszyscy już o tym wiedzą, dogrzewać się trzeba, duży magazyn energii to jest akurat podstawą, powiedziałbym, w maju, z racji, że mamy dni takie jak dzisiaj, produkcja jest bardzo, bardzo mała, czy też no, nie tylko dzisiejszy dzień, czy też wcześniejszy oczywiście, ale dobra, przejdźmy do garażu, tam mam zdecydowanie cieplej, bo jest zimno, chyba mamy teraz 3 albo 4 stopnie, mamy rano, niedziela 18 chyba maja, bo jak dobrze kojarzę, i 3 tam czy 2 stopnie dzisiaj rano, tak więc jest zimno. Dobra, idziemy, żebyśmy mogli troszkę na ten temat jakby porozmawiać, bo myślę, że to jest dość istotna kwestia. Dobra, przechodzimy, tak jak powiedziałem, tu jest zdecydowanie cieplej, a z racji, że też sobie włączyłem ogrzewanie, żeby po prostu, mówię, nagrać dla Was takowy odcinek, jak to jest z tym magazynem energii przy falowniku DEYE. Dobra, obróćmy się, żebyśmy mogli zobaczyć nasz falownik i troszkę poopowiadamy. Dobra, no, mamy nasz falownik. U mnie jakby nie ma problemu, busbary, tak jak wiecie, magazyn jest, a tutaj taka ciekawostka, dostałem do testów od Damiana Koprowskiego, od firmy też Zamel. Lava Power, jak widzicie, monitor energii, będę go sobie montował. Szczególnie tutaj mamy dość ważną moc bierną, o której będę chciał z Wami porozmawiać, ale to w kolejnych odcinkach, jak sobie zamontuję go. Tak więc Damian, dziękuję, a my przejdźmy do tego. Tak widzicie, u mnie magazyny sobie stoją. Ten jeden jeszcze niestety jest nieuruchomiony, czekam tak naprawdę dopiero na ogniwa, jak mi dojdą. Te cztery działają, piąty mam niestety, który był tu u klienta, jest u klienta, ponieważ nie dojechały mi takie oryginalne, że tak nazwę, pod dotację magazyny. Dałem na zastępstwo po prostu swój, z racji, żeby klient nie został bez. Dobra, ale o czym chcę Wam powiedzieć? Zobaczcie sami. Jak to w tym momencie fajnie i pracuje.
Mikroinwerter, jak widzicie w tym momencie 2,5 kW, 2,7 własne panele, do sieci oczywiście nie oddajemy nic. Dom pobiera sobie 2,5 kW w tym momencie i w tym i też idzie około 2 kW do naszego magazynu energii. Widzicie, cały czas to się zmienia. Do sieci jakby nie oddajemy i nie pobieramy z sieci. Co się stanie w momencie, jak zabierzemy naszemu falownikowi magazyn energii? W ciągu dnia, jeśli będziemy mieli panele, nic się kompletnie nie wydarzy. Nic się nie wydarzy, będzie nasz falownik pracował tak jak tu, czyli mamy pełny backup, mamy pełne zasilanie na wyjściu load. Pamiętajcie, to jest wyjście load i jest wszystko super. Wieczorami szczególnie, warto o tym wspomnieć, nie mamy magazynu energii, ustawimy sobie w ustawieniach w baterii no bat, nasz falownik, zaznaczam, nasz falownik wtedy wie, że nie ma baterii, żeby nie pobierać energii niepotrzebnie tak naprawdę z sieci, żeby nie pracować w stand-by'u takim, może nawet nie, źle to ująłem, żeby nie pracować na zasilaniu jakby z sieci, wyłącza się. I to jest jak najbardziej poprawne działanie naszego falownika, z racji, że nasz falownik wtedy zachowuje się jak falownik on-gridowy. Zwykły falownik on-gridowy. Każdy falownik on-gridowy, taki jak tu też Sofar, w tym momencie działa. W tym momencie działa, nie ma problemu, ma zasilanie z paneli, 1,7 kW sobie produkuje. O, tu widać. Wieczorem, jak zabierzemy mu panele, patrzcie, wyłączę panele, nasz falownik po chwili tak naprawdę zgaśnie. Nasz falownik zgaśnie, mimo że widzicie, ma cały czas zasilanie z sieci. Ma zasilanie z sieci i to jest jak najbardziej poprawne właśnie działanie. Musimy chwilę zaczekać, przetworzy dane, wyłączy się, zgaśnie całkowicie ekran i nie będzie pracy. I tak samo nasz falownik w tym momencie hybrydowy, nasz falownik DEYE, o, widzicie? Nic nie działa, nasz falownik jakby umarł. I to jest normalne, poprawne działanie. Bardzo narzekacie na zużycia właśnie falownika DEYE. Dlaczego tak się dzieje? Zobaczcie, włączmy panele. Panele włączamy, automatycznie startuje nasz falownik. Po to, że on jest zasilany z paneli. On jest zasilany nie ze strony AC, tu, on się tylko zsynchronizuje z siecią i oddaje nam do sieci. Ale cała jego praca polega na tym właśnie, żeby nie pobierać z sieci nic, tylko oddawać do niej. Tak więc to samo, wyłączyliśmy panele, widzieliście zgasł, tak samo jest w przypadku tego falownika tutaj DEYE. Tylko że to nie działa tak od razu jak przy tym falowniku, tylko mówię, gaśnie wieczorami bardzo często i mówicie, że falownik przestał pracować. Tak, jak najbardziej przestanie pracować i tak ma to być. Tak więc to musicie wiedzieć, bez magazynu energii falownik DEYE nie pracuje prawidłowo i to chcę, żebyście po prostu wiedzieli.
Dlatego, tak jak powiedziałem, magazyn energii, jak dla mnie, to jest podstawa. Jeśli rzeczywiście już chcecie mieć ten falownik hybrydowy, chcecie, żeby on działał Wam w takim systemie jak tu, tylko że bez baterii energii, to niestety wieczorami przełącznik bypassowy przełączamy na sieć, ale zakładamy CT-ki. Zakładamy CT-ki, ja Wam, o, tu mam wyprowadzone i one są tutaj na głównym WLZ-cie. Zakładamy CT-ki, zakładamy, żeby to działało prawidłowo, bo to też musicie wziąć pod uwagę. Ja mam akurat CT-ki założone i to jak najbardziej działa. Dobra, wychodzimy. Tak więc mówię, jak chcecie, żeby Wasze falowniki pracowały prawidłowo, pracowały tak jak u mnie, czyli magazynowały energię, oddawały, pobierały z siebie, żeby to fajnie funkcjonowało, żebyście byli troszkę, można powiedzieć, niezależni, przynajmniej tym latem, od wiosny wczesnej, tak jak w moim przypadku wiosny do późnej jesieni, magazyn jest potrzebny. Jeśli nie chcecie zakładać magazynu, to tak naprawdę montaż falownika DEYE troszeczkę się mija wtedy z celem. Oczywiście zwiększamy autokonsumpcję naszego falownika, ale nie aż na tyle, co w przypadku, mówię, z magazynem energii. Magazyn, tutaj mówię, mamy całkowicie, całkowicie niezależność też energetyczną, prądu nie ma w sieci, my dalej ten prąd będziemy mieć, bo jest magazyn energii. Tak więc tak to wygląda. Chcę, żebyście o tym pamiętali, że nasz falownik bez magazynu nie będzie działał prawidłowo. Nawet jedna taka piętnastka, nawet piątka niejednokrotnie pozwoli Wam na to, że Wasz falownik w nocy nie będzie się wyłączał. Nie będzie się wyłączał, bo mówię, nasz falownik nie pracuje bez magazynu i to chcę, żebyście po prostu wiedzieli. Dobra, myślę, że taki film troszkę jakby instruktażowy, żeby, mówię, można było powiedzieć, jak nasz falownik pracuje bez tego magazynu energii i to, że Wam się wyłącza, to jest jak najbardziej prawidłowa jego praca. Zachowuje się po prostu jak zwykły falownik on-gridowy. Na dziś myślę, że tyle. Łapmy słoneczko, bo ten maj jest fatalny. Dzisiaj tyle. Dzięki, trzymajcie się, cześć.